Siemano, niespełna dwadzieścia minut po godzinie dziewiątej w czwartek rano. Dawno nie było na moim kanale żadnego unboxingu, więc dzisiaj postanowiłem odpakować lampkę rowerową firmy Everactive, a dokładnie model B L sto pięćdziesiąt R. Lampka przyszła do mnie dwa dni temu, a dzisiaj sobie ją odpakujemy. W zestawie otrzymujemy taką gumową opaskę, kabelek do ładowania oraz instrukcję w języku polskim, niemieckim oraz angielskim. No i oczywiście samo urządzonko. Tutaj mamy przycisk włączania i wyłączania. Na tyle mamy wejście do ładowania o, na mikro U S B i taki zaczep, dzięki któremu możemy lampkę umieścić w ten sposób i w ten sposób. Dla mnie plusem tej lampeczki jest na pewno to, że jest ona dwa w jednym. Świeci na czerwono i na biało, co bez problemu pozwoli nam ją zamontować z przodu oraz z tyłu naszego pojazdu. Można ją też wykorzystać na przykład przy rowerze szosowym, zamontować sobie ją na widelec i będzie sobie ładnie świecić. Tak to wygląda. Pierwszy tryb maksymalny. O, i tutaj migający. A gdy przyciśniemy trzy sekundy, lampka zmieni swój kolor na czerwony. No i też w ten sam sposób. O, tak to mniej więcej wygląda. Zobaczmy, jak to wygląda z odległości. Pyk.
Może warunki są trochę spartańskie, ale co zrobić? Producent podaje, że na maksymalnym świeceniu da radę ona cztery godziny. W trybie tym słabszym sześć godzin oraz w trybie pulsacyjnym osiem godzin. Jak będzie w praktyce, oczywiście przetestujemy sobie. A tymczasem żegnam bez odbioru. Pozdro.